Cicho, cicho, nie budźmy śpiącej wody w kotlinie. Lekko z wiatrem pląsajmy po przestworów głębinie. Okręcajmy się wstęgą naokoło księżyca, co nam ciała przezrocze tęczą blasków nasyca. I wchłaniajmy potoków szmer, co toną w jeziorze, i limb szumy powiewne, i w smrekowym szept borze. Pijmy kwiatów woń rzeźwą, co na zboczach gór kwitną, dźwięczne, barwne i wonne. W głąb wzlatujmy błękitną. Cicho, cicho, nie budźmy śpiącej wody w kotlinie. Lekko z wiatrem pląsajmy po przestworów głębinie. Oto gwiazdę, co spada, lećmy chwycić w ramiona. Lećmy, lećmy ją żegnać, zanim spadnie i skona. Puchem mlecza się bawmy i ćmą błoną przezroczą. I sów pierzem puszystem, co w powietrzu krąg toczą. Nietoperza ścigajmy, co po cichu tak leci, jak my same, i w nikłe oplatajmy go sieci. Z szczytu na szczyt przerzućmy się jak mosty wiszące, gwiazd promienie przebiją do skał mostów tych końce. A wiatr na nich na chwilę uciszony odpocznie, nim je zerwie i w pląs znowu pogoni nas skocznie. Cicho, cicho, nie budźmy śpiącej wody w kotlinie.